Dzień dobry, witam na kanale Ciechan Moto i dzisiaj zajmiemy się 5 motocyklami, których nigdy w życiu bym sobie nie kupił. Ja bym sobie nie kupił, co nie znaczy, że to nie są dobre motocykle, o czym za chwilę się przekonacie, bo ja mam coś takiego, że nie wszystko, co powszechnie uważane za dobre, mi się podoba, a niektóre z tych motocykli są takie, że ja bym ich po prostu nie kupił, bo nie wiedziałbym, co z nimi zrobić. Dwa takie są. Są dla mnie za hardkorowe.
Jestem hardcorem.
I zanim zaczniemy, to naprawdę zachęcam w trakcie oglądania tego filmu, żebyście zostawiali info w komentarzu, jakiego motocykla wy byście nigdy nie kupili. Może to być motocykl, który już kiedyś mieliście na przykład i wiecie, że drugi raz byście tego błędu nie zrobili. Ja u siebie to wywaliłem akurat motocykle, które kiedyś posiadałem. Żadnego z nich bym drugi raz nie kupił. Ja się uczyłem na swoich błędach, co wam odradzam. Uczcie się na cudzych i moich. Dobrze, a, bo tu mam ściągawkę. Uwaga, zaczynamy. BMW f650cs Scarver. Motocykl produkowany przez BMW w latach 2000-2004 i ja wam opowiem trochę o danych technicznych tego sprzętu. Najpierw i zaraz wam powiem, dlaczego bym go w życiu nie kupił, chociaż jeżeli go widzicie już na ekranie, bo nie wiem, czy szatan już go wmontował, to się raczej domyślacie. Silnik to jest jednocylindrowy, 652 cm3, chłodzony cieczą, 50 koni, 62 N momentu i dwie największe wady tego motocykla też sobie wypisałem. Przede wszystkim gaśnięcie. Problemy tam są z elektryką w nim. No i to, że ten motocykl, jeżeli kupimy z pierwszego wypustu, to ma dzisiaj 26 lat, więc te plastiki, to wszystko, to będzie brzydkie po prostu już. Prawdopodobnie. Chyba że ktoś naprawdę trzymał ten motocykl tak jak ja w mieszkaniu, ale nie wiem, czy każdy właściciel motocykla BMW 650 Scarver tak robił. Jeżeli już widzicie ten motocykl, to czy jest w miarę jasne, dlaczego nigdy bym nie kupił? Czy to wymaga wyjaśnienia? Jeżeli wymaga wyjaśnienia, to ja sobie napisałem kilka porównań, żeby nie zapomnieć. Ten motocykl wygląda jak Freddie Mercury, któremu ktoś wybił zęby. Jak sobie popatrzycie na niego, proszę. Jest brzydki jak dupa wieloryba, jest brzydki jak but ortopedyczny po przejściach. A ja kiedyś miałem złamaną nogę i miałem takiego buta zimą i ja wiem, jak on wygląda po przejściach. Wygląda mniej więcej tak jak BMW f650cs Scarver. Ten motocykl, gdyby mógł mówić, to mówiłby tak. Jestem motocyklem, wsiadaj i jedziemy. Jest tak brzydki, że wyrzucono by go nawet ze zlotu brzydkich motocykli za zaniżanie poziomu. Nie wiem, co BMW miało na myśli, produkując Scarvengera. Natomiast na pewno nie pokazali tego projektu nikomu, tylko po prostu puścili to do produkcji. Brzydkie, koszmarne i jestem w szoku, że BMW coś takiego wypuściło. Tym bardziej, że później i wcześniej robili raczej ładne motocykle. I jest to główny powód, bo oprócz tego, aha, no i te 50 koni brawurowe w tym motocyklu, no to jest taka moc, która mnie by już miała problem popchnąć.
kiedy bym na tym motocyklu siedział, więc brawurowych prędkości bym tym raczej nie osiągał. Zresztą tym motocyklem nikt brawurowych prędkości by nie osiągał, no bo to jest po prostu taki o singiel 50-konny. Natomiast patrzę na ten motocykl i on próbuje być szybki, tak z wyglądu, tak mi się wydaje, że stąd ten projekt taki wcięty, to koło i w ogóle, jak owad, na którego ktoś nadepnął i mu oczy wyszły na wierzch, ale ten motocykl jest tak wolny, że ja szybciej stoję niż on jedzie. No nie wiem, co mogę wam powiedzieć. No dobra, on się nie będzie psuł prawdopodobnie przez to, że ma z 650 cm sześciennych całe brawurowe 50 koni, ale popatrzcie na to i powiedzcie mi, czy chcielibyście, żeby ktoś z was na tym zobaczył. Tak szczerze. Ja tu powtarzam, że oczywiście to wam się motocykl ma podobać. Ja będę się tego trzymał. Dlatego nie mówię, że to jest zły motocykl. Ja bym tego po prostu nigdy w życiu nie kupił, bo uważam, że jest brzydki jak czarna listopadowa noc gradowa. A oprócz tego to jest BMW, więc raczej powinno być z tym wszystko ok. Dalej mamy motocykl, który jest trochę bardziej kontrowersyjny, bo co komu mówię, że w życiu bym tego nie kupił, to się ludzie patrzą na mnie, jakbym był czubem. Hayabusa. I to nie jest tak, że ja nie wiem, co to jest. Ja jeździłem na Hayabusie i ja wiem, co to jest i właśnie dlatego w życiu bym sobie tego nie kupił. Bary Moto w tym sezonie, w sensie w ubiegłym sezonie wiem, że sobie Bary kupił Hayabusę i jest super zadowolony. Wiem, że Hayabusa ma wyznawców. Wiem, że to jest religia. Wiem, że na ścianach za młodu niektórzy mieli tutaj Hayabusę, ota podświetloną, że jak będę duży, to będę miał taki motor. Te legendy, że on jest najszybszy, że 360 na godzinę jeździ. Nie no, rzeczywiście ta pierwsza wersja, pierwsza generacja pokazywała takie wartości, tylko ona przekłamywała prędkość też o 80 na godzinę, to też pamiętajmy. No ale dobra, dla tych, co nie wiedzą, o co tu chodzi, 190 koni, silnik 1.3, 4 cylindry, 150 Nm momentu ma to. 20 litrów paliwa wchodzi do baku, waży to jakieś 264 kg. Ja tutaj mówię o danych Hayabusy tej teraz, tej, którą można teraz kupić, bo są jeszcze dwie generacje do tyłu. 264 to jest kilogramy, to jest główna wada tego motocykla. Drugą wadą jest koszt posiadania tego sprzętu, bo ma tak zwane hiperbajkowe ceny i ceny eksploatacji, ubezpieczenia i tak dalej. Podobno, bo ja nigdy na siebie nie ubezpieczałem tego. Nie wiem, jak ktoś ma w leasingu Hayabusę na przykład, jeżeli ktoś tutaj taki jest, to dajcie znać, ile tam wychodzi autokasko za to, bo coś mi się wydaje, że tanio nie jest. No ja pamiętam, jak miałem Mustanga V8 S550 tego poprzedniej generacji, to tam autokasko takie z gapem to wychodziło ponad 7 koła. Nie, no motocykl oczywiście będzie tańszy, ale czy dużo tańszy? No to już nie wiem. Czy ten motocykl się w ogóle dobrze sprzedaje? Bo ja tutaj mówię, że ja bym sobie tego nie kupił, natomiast to jest motocykl, który ma 57% udziału w segmencie od litra do litra 600, na przykład w Indiach, nie? Czyli on zasadniczo się dobrze sprzedaje i w Polsce w ofercie również ten motocykl cały czas jest. Nowe się sprzedają, komputera tam napchali i to tyle, że można nawet regulować kąt, jak bardzo on na gumie stanie. Naprawdę jest masa, masa Masa tam udogodnień, których nie było w pierwszych generacjach, więc tym się już da trochę lepiej jeździć, a mimo to tym się nie da jeździć. W sensie jak bardzo trzeba się pilnować na tym motocyklu, żeby jechać przepisowo, to wiedzą tylko ci, którzy kiedyś na nim siedzieli. Ten motocykl jest przerażająco szybki po prostu. I to nie chodzi o to, że on jest za szybki dla mnie, o to też chodzi, natomiast nie to jest powodem, dla którego ja bym go nie kupił. Ten motocykl jest absurdalnie szybki, nawet wtedy, kiedy my nie potrzebujemy, żeby on był szybki, nie? Czyli ruszenie tym motocyklem z miejsca to jest już na dzień dobry 60-70 km na godzinę, dlatego że jak sobie tak odkręcimy na jedynce tak do 3-4 tysięcy obrotów, wbijemy dwójkę, jedziemy 70. Więc jak jest to ograniczenie w mieście gdzieś do 30 albo 40, no nie za wygodnie się tym wtedy jedzie i on też nie lubi jeździć w korku. No więc do miasta średnio. Na trasę ja nie lubię, ale wiem, że są tacy, którzy nim podróżują, to niektórzy mówią, że to jest sportowy turystyk. Tylko ten sportowy turystyk jest zbyt niewygodny dla turystyki, przynajmniej dla mnie, a do sportu to on jest za ciężki i za długi, i za duży, i zbyt kobyłowaty. I kto jeździł Hayabusą na torze, ten się w cyrku nie śmieje. Ten motocykl bardzo ciężko zwalić na bok, przez to ile waży. Energia kinetyczna zgromadzona w tym motocyklu, kiedy jedziemy, dohamowujemy i się zwalamy na bok lewy, to jest dosłownie zwalanie się, a nie składanie, no to trzeba naprawdę się narobić. Więc na tor, poza tym cały tor Poznań podejrzewam, że Hayabusą można opierdzielić na dwójce, nie? Tak podejrzewam. Nie próbowałem, ale myślę, że znalazłby się taki, co by se z tym dokładnie tak poradził. I ja po prostu z tym motocyklem mam tak, że nie umiem znaleźć zastosowania dla niego. I nawet to nie jest tak, że on jest jakiś super drogi, w sensie no on tani też nie jest, natomiast Hayabusę można dorwać w połowie zeszłego roku, czyli w połowie 2025 roku widziałem ogłoszenia nowych Hayabus za 70-72 tysiące. To były motocykle z 23 roku, nie 23, tylko 24 roku wtedy, czyli wyprodukowane rok wcześniej, ale jeszcze nowe, stojące gdzieś tam u dealerów. Więc ta cena nie jest jakaś absurdalna. To jest, jak na to, co on daje oczywiście, to jest tańsze niż GS 1300 od BM-ki. Nie? I to sporo tańsze. Więc nie o samą cenę tu chodzi, tylko tu chodzi o to, że ja nie umiem znaleźć zastosowania dla tego motocykla. Jeździłem szybkimi samochodami, szybkimi motocyklami, a to jest poziom absurdu i groteski prędkościowej, który mnie przerasta po prostu. Nie wiem, czy któryś z właścicieli Hayabusy tak ma, że kupił i sprzedał, bo to było po prostu za dużo wszystkiego. Zapraszam do komentarzy, napiszcie proszę, jeżeli tacy są. Napiszcie, jeżeli są tacy, którzy dalej marzą o Hayabusie, bo tacy też na pewno są. Zakup tego motocykla to jest taka historia, jakbyście kupili sobie Lambo i jeździli nim na co dzień po mieście i do pracy. To nie po to, po prostu. Nie po to te sprzęty powstają, więc ja bym sobie Hayabusy w życiu nie kupił. Z drugiej strony nigdy nie mów nigdy. I to był jeden z tych dwóch motocykli, o których mówiłem, że nie wiedziałbym, co z nimi zrobić, a drugi To jest BMK M1000XR. Miałem przyjemność jeździć tym latem 2025 roku i tu mam ten sam problem co z Hayabusą. Jezus Maria, jakie to jest szybkie. Natomiast nie tu jest największy, to nie jest największy problem tej BMki moim zdaniem, jeżeli chcemy nią jeździć po drogach publicznych. W porównaniu do Hayabusy w BMW da się dobrze dozować prędkość. Tu już nie ma tego wrażenia, że ruszyłem z miejsca i jadę 180, nie? Tutaj się takie rzeczy nie dzieją, ta BMK to jest zupełnie inna liga technologiczna. Pochylmy się nad parametrami tego sprzętu. Przede wszystkim mówimy o gołej wersji, czyli kupujemy M1000XR bez żadnych dodatków i pakietów. Mamy wtedy 201 koni, 113 Nm momentu, waży to 223 kg, no i jest dosyć drogie i jeszcze doposażone, tak jak wspominałem. Tu nie ma górnej granicy w zasadzie, z tego co ja się orientuję. Tam można wsadzić tyle, że ten motocykl potrafi kosztować i chyba 160 czy 170 tysięcy da się taką wersję skonfigurować. Słyszałem o 200 tysiącach, ale nie widziałem. M1000 RR-a to chyba się da, ale XR-a nie wiem, czy się tak da skonfigurować. BMW nie, bo jeszcze sprawdziłem, jak to się sprzedaje w ogóle. BMW nie publikuje globalnych wyników, ale po rejestracjach w Wielkiej Brytanii na przykład można stwierdzić, że w 2024 roku sprzedano 241 sztuk, w ubiegłym, 25 sprzedano 150, czyli od premiery na wyspach sprzedano 391 tych motocykli. Jest to niszowy, hardkorowy i drogi sprzęt, więc myślę, że wynik niezły. Trzeba też wziąć pod uwagę, że akurat BMW Motorrad rok 2024 miało generalnie rekordowy, bo sprzedali 210 tysięcy motocykli, ponad 210 408 motocykli, zapamiętałem. O co tu chodzi, dlaczego ja bym sobie tego nigdy nie kupił? Tutaj ta cena to jest rzeczywiście zaporowa i trzeba naprawdę dobrego fana BMW, żeby zgodził się za to zapłacić. Natomiast ja wam powiem tak, wsiadłem na tę BMK i jak ja na nią wsiadłem i zawieszenie na M1000XR, po tym jak 110 kilo chłopa wsiadło na ten motocykl, to zawieszenie nie drgnęło. Ja sobie wtedy uświadomiłem, że to nie jest chyba taki zwykły motocykl. Potem się okazało, że oczywiście miałem tryb sport ustawiony, bo ktoś, kto oddawał ten motocykl przede mną, po prostu sobie jeździł na sporcie cały czas. Ten motocykl przyspiesza tak, że on przyspiesza cały czas i to po prostu się nigdy nie kończy, tylko dostajecie sygnał, że dobra, trzeba zmienić bieg. I on dalej przyspiesza, dalej przyspiesza w nieskończoność, ale robi to liniowo, nie? To nie jest tak jak z Hayabusą, że tak jak mówiłem na początku, że odkręcimy trochę gazu i jesteśmy w Warp 4. Tylko tutaj mamy historię taką, że da się tę prędkość dozować rozsądnie, natomiast to, jak ten motocykl jest potężny, to jak on jest zestrojony i to, że jest sprzedawany z homologacją na ulicę, to moim zdaniem może być po prostu niebezpieczne. To jest moje zdanie. Może być niebezpieczne, bo ten motocykl daje wrażenie kontroli i panowania nad sytuacją, bo jest doskonały technologicznie, jest bardzo dobrze dopracowany, bardzo mocny i w wielu sytuacjach, kiedy mamy włączone wszystkie systemy, on nam bardzo pomaga. A pomagając, ratuje dupę. No i teraz To może być złudne, tak jak mówiłem, bo daje nam poczucie kontroli, daje nam poczucie panowania nad sytuacją, kiedy na ulicy nie zawsze nad sytuacją panujemy. No bo to jest motocykl, który ma służyć do szybkiej turystyki w tej wersji S1000XR. W wersji M1000XR ma służyć do, nie wiem, no chyba jeszcze szybszej turystyki, no i prawdopodobnie do wypadów na tor, no bo to jest wersja M motocykla. No to tak jak w samochodach jest MK, tak tutaj w motocyklach jest MK. Na tor to jeszcze bym mógł, może i zrozumiał, gdyby nie to, że on jest wysoki bardzo. Chociaż Krakus na kolanie latał S1000XR-ką swoją. Krakus z kanału DSM umie takie sztuczki, ja nie umiem. Ja gdybym sobie miał to kupić, to bym nie wykorzystał nawet 10% potencjału tego motocykla. Po prostu. To jest absolutnie motocykl nie dla mnie, ale jednocześnie zdaję sobie sprawę, że ma wielkie grono fanów. Ja natomiast uważam, że w rękach kogoś, kto nie jest naprawdę dobrze oblatany z motocyklami, to to może być kupa nieszczęścia. Po prostu. Ja nawet oddając ten motocykl powiedziałem szefowi salonu, że jestem bardzo zdziwiony, że to można wejść z ulicy i sobie po prostu kupić motocykl, który tak jeździ z takimi parametrami. To jest potwór, to jest po prostu... <clears throat> Ale jest nie dla mnie, więc bym go sobie w życiu nie kupił. Zapraszam do komentarzy, czy ktoś z was ślini się do M1000XR i czy spać po nocach nie może. Ja do tych ludzi nie należę. Kolejny sprzęt, którego <laughs> bym sobie nie kupił, jest zabawny dosyć. To, co widzicie na ekranie teraz, to jest Harley Davidson. I on na razie przynajmniej nie jest oferowany w Europie. Ten model nazywa się X440. Zaraz wam powiem o jego specyfikacji. On nie jest sprzedawany w Europie i w Stanach, on jest sprzedawany w Indiach i generalnie istnieją trzy modele Harley'a, które nie są oferowane w Europie. Jest to X300 albo 330, nie pamiętam teraz, 440, X500 albo 500 coś ma w nazwie. I to w zasadzie wszystko, one niby są na zewnątrz podobne, ale robią je różne firmy. I tego X440, o którym tutaj mówię, akurat robią Hindusi z Hero Motocorp, jak dobrze pamiętam. I teraz podam wam parametry tego wspaniałego Harley'a. Uwaga. Ten oto Harley Davidson, amerykańskie dziedzictwo kulturowe, ma 27 koni, 38 Nm, to wszystko generuje jednocylindrowy silnik. Waży to 200 kilo, więc jak się domyślacie, to w ogóle nie jedzie. Znaczy to jedzie, to nie jest tak, że nie jedzie, no jeździ, no to jeździ, bo on się bardzo dobrze sprzedaje w Indiach. Natomiast no 38 Nm, Harley'e są znane z tego, że mają tyle momentu, że można nimi drzewa wyrywać. No ale... No i ludzie narzekają na jakość wykończenia tych motocykli. No to teraz, jeżeli ktoś wie, że to jest Harley, nie? Się kupuje Harley'a, to się nie narzeka na jakość wykończenia. Ona jest Harley'owa i ktoś, kto kupuje Harley'a, to to wie. No więc jeżeli taki człowiek narzeka na jakość, to ta jakość jest Jeszcze gorsza. Dobrze, dlaczego nie ma tego motocykla w Europie oferowanego? Dlatego, że Harley podobno, tak czytałem, Harley stwierdził, że to nie przystoi, żeby w Europie legendę Harley'a psuć czymś takim. Albo tą chińską 500, czy tam 330, coś takiego. Że to absolutnie nie pasuje do tego, co Johann Zeist, ten poprzedni prezes, wymyślił, czyli tego, że Harley jest marką premium, więc oni nie mogą sprzedawać taniego Harley'a. I to jeszcze z takim silnikiem, który nie jest silnikiem. I to jeszcze nie mogą go sprzedawać razem z pozostałymi produktami premium, które są dużo droższe od tego. Ten model jest w Indiach rozwijany i jak czytam, w okresie kwiecień-grudzień 24 roku sprzedano ponad 8000 sztuk, łącznie z wszystkich tych motocykli, bo jest też tam X440T, ale na tej platformie sprzedali 12 tysięcy motocykli w Indiach tego sprzętu. I niektórzy popadli w takie zmylenie na targach EICMA ostatnich, dlatego że o ile na straganie Harley'a, na stoisku Harley'a nie było tego modelu, właśnie z przyczyn, które podałem, Harley nie chce, żeby za dużo ludzi w Europie wiedziało, że oni coś takiego w ogóle robią, bo obciach wali sandałem trochę, to tego Harley'a zaprezentowała firma Hero Motocorp u siebie na straganie. I oni normalnie mówili, że to jest Harley, tu jest logo, proszę, nowy Harley. Ale ten nowy Harley nie był na straganie Harley'a wystawiany, tylko na straganie Hero, czy tam Hero, czy jak oni się czytają. Niektórzy podłapali, że to jest na pewno ten nowy, tani model Harley'a, który będzie dostępny w Europie. Oficjalnie takich planów ja na razie nigdzie nie znalazłem, żeby ten motocykl miał być oferowany w Europie, ale mówię o nim dlatego, że Harley jest w takim miejscu, że się może coś takiego pojawić w planach u nich i taki pomysł, i że to będzie do kupienia u nas. Ja bym tego w życiu nie kupił. Po pierwsze, bo nie, no dobra, no Harley z singlem, tak? Widzicie to? Widzicie to na ekranie? To nie jest Harley dla mnie, no. Ja bym tego nie kupił, bo to jest... Nie wiem, do czego to porównać. Przyczepiło się gówno do okrętu i krzyczy płyniemy. To jest takie coś. O. I na tym chciałbym wyżywanie się, na tej wydumce, która zarabia dla Harley'a pieniądze w Indiach. Na tym chciałbym zakończyć to wyżywanie się i przejść do ostatniego motocykla, za którego to wymienienie, tak się mówi prawidłowo? Wymienienie, mogę dostać bęcki od niektórych. Natomiast jest to motocykl, który jest włoski i jednocześnie jest brzydki, co jest dla mnie niesamowite, że takie coś się wydarzyło w ogóle. A jest to Ducati Multistrada pierwszej generacji.
Multipla.
Dane techniczne dla tych, którzy nie wiedzą, jak ta Multistrada jeździła. Mówimy tu o litrowej wersji. Chłodzony powietrzem motor, oczywiście V2 czy też L2, jak niektórzy mówią, kąt rozwarcia 90 stopni, to w Ducati tam jest normalny patent, ich znak rozpoznawczy. 84 konie, no ale to V-ka, więc to tam momentem nadgania sporo. 184 kg waży to na sucho. No i jeszcze po 2007 roku on miał więcej koni, bo tam silnik trochę poprawili, to była 95 koni wtedy, z tego co sobie tutaj zanotowałem. No i teraz takie wady ogólne tego sprzętu to jest problem prowadnic zaworowych w tej litrowej wersji pierwszej przed 2007 roku. No i elektryka w starszych sztukach, ale to się w każdym motocyklu pierdzieli. I teraz dlaczego ja bym tego nie kupił? Weźcie na to, popatrzcie, spójrzcie na to. Tak wygląda motocykl zaprojektowany w kraju, który ma najlepszych artystów, rzeźbiarzy, malarzy na świecie. To jest motocykl, który powstał w kraju ludzi, którzy nawet jak idą na dwójkę, to muszą to robić ze stylem, gracją, finezją jakąś. No i teraz oni zrobili to. Włosi. Włosi, ci sami Włosi, którzy zaprojektowali motocykl MV Agusta Super Veloce. Najpiękniejszy motocykl na świecie. I nawet z tym nie handlujcie, bo nie ma z czym. Chyba że uważacie, że jakiś inny jest najpiękniejszy na świecie, to można mi napisać w komentarzu, a nawet trzeba. Proszę napisać w komentarzu, jaki jest najładniejszy motocykl na świecie i dlaczego jest to MV Agusta Super Veloce. I ci sami Włosi wypuszczają coś, co wyglądało tak. Spoko, bo monowahacz. Więc spoko. Sprzedali, słuchajcie, tego motocykla dużo, dlatego że od 2003 roku rodzina Multistrada przekroczyła 100 tysięcy sztuk sprzedanych globalnie. Generalnie jest w topie sprzedaży Ducati też w swoich latach, nie? Czyli wtedy, kiedy ta pierwsza Multistrada była oferowana, no to on to kliknęło, zażarło, że ludzie chcieli właśnie takiego turystyka. Dobry Boże, a nasz panie, co tu się stało? To wygląda jak odkurzacz z przyklejoną górą od skutera i z przyklejonym dołem od rolek, moim zdaniem. Ja wiem, że to dobrze jeździ, naprawdę wiem. No ale dlaczego to tak wygląda? Miałem, słuchajcie, Ducati ST4 kiedyś. Bardzo trudno było znaleźć fachowca od tych silników, od tych fałek. Oj, bardzo trudno. To ja nie miałem tej fałki dokładnie, tam było 900 coś, chyba po 998 cm miałem silnik w tamtym Ducati. Części do tego to... Kto miał stare Ducati, ten się w cyrku nie śmieje. Ja kiedyś porównywałem posiadanie starego Ducati do posiadania Saba. Jak części przyjdą, to panu naprawimy. A kiedy przyjdą części? O, <laughs> panie, znaczy ja jestem wróżką? To tak wygląda. Więc ja bym sobie tego nie zrobił po prostu i też szczerze mówiąc, to jeżeli macie wybór, to odradzam. Nie róbcie sobie tego, mimo że to jest naprawdę piękny motocykl. Ducati przepięknie brzmią. Nie wiem, czy ten miał suche sprzęgło. Nie wiem, nie sprawdziłem, sorry. Jeżeli miał suche sprzęgło, to jest tak, że fani tego brzmienia istnieją, a istnieją ludzie, którzy się po prostu denerwują, jak słyszą ten dźwięk, bo dla tych z was, którzy nie słyszeli suchego sprzęgła, to ono brzmi, jakbyście wrzucili śrubki do metalowej puszki i nią potrząsali. I to jest naprawdę ten dźwięk. I ktoś, kto pierwszy raz w życiu wsiada na motocykl z suchym sprzęgłem, to myśli, że coś się zepsuło w tym motocyklu po prostu, bo to nie jest normalne dla naszego ucha brzmienie, to nie jest płynny taki dźwięk mechanizmów pracujących, tylko śrubki potrząsane w puszce. I oprócz tego, że są ludzie, którzy nie lubią tego dźwięku, to te motocykle naprawdę pięknie brzmią. I one naprawdę Ducati pięknie wygląda, tylko akurat nie to. Więc ja bym sobie tego w życiu po prostu nie kupił. Jeżeli macie swoje motocykle, których nigdy w życiu byście sobie nie kupili, to zapraszam do komentarzy. Wiem, że na pewno macie takie motocykle, że jedzie po ulicy facet na motocyklu i wy mówicie, no baran, no po co on to, co to jest, co to jest, co to jest w ogóle? Kup se gust, mordo!
No więc jeżeli macie tak o jakimś motocyklu, to zapraszam do komentarzy. Proszę mnie nie bić za wyrażenie własnej opinii, negatywnej czasami, ale jednak w duchu tematu filmu. Były to negatywne opinie, ale mam nadzieję, że poparte absolutnie niemerytorycznym, subiektywnym zdaniem i opinią. Czyli dokładnie tym, co czasami po prostu trzeba zrobić. Bo w życiu każdego żółwia jest taki dzień, że po prostu musi wstać i dać komuś w mordę. I bardzo Państwu dziękuję za obecność na kanale Ciechan Moto, szatanowi Brutalowi za uleputanie tego wspaniałego materiału do zjadliwej i zgryźliwej formy, a Państwu przypominam, że na Ciechan Moto w każdą niedzielę, w każdą sobotę, nie, a Państwu przypominam, że w każdą niedzielę, w każdą środę i w każdy piątek na kanał Ciechan Moto wjeżdża nowy materiał. Także warto zostawić suba. Kto ma suba, niech da suba, suba, kurczę bęc. Do zobaczenia. Raz, dwa.